Schronisko dla osób bezdomnych zmieni lokalizację. Urząd Miejski w Gnieźnie wyznaczył do jego prowadzenia nowy podmiot i to z nim powoli planuje taką przeprowadzkę. Dziś w tym miejscu zamieszkuje nieco ponad 20 osób, które wychodzą z kryzysu przez terapię, a do tego są też potrzebne godne warunki, by ten proces resocjalizacji prowadzić skuteczniej.
Dzisiaj stowarzyszenie, które prowadzi ten dom dla bezdomnych, to jest Gnieźnieńskie Stowarzyszenie Szansa. Niemniej jednak są to te same osoby, które wcześniej w ramach Stowarzyszenia Dobro się niesie pracowały, także właśnie tutaj w tym schronisku. Na dzień dzisiejszy też zmianą, którą chcemy zrobić, to po pierwsze taka zmiana, że funkcjonujemy w jednym budynku, czyli w tej chwili w budynku przy ulicy Pocztowej. Do tej pory były to dwa budynki, ulica Pocztowa i Kawiary. Oczywiście praca od kilku lat już właśnie nowego stowarzyszenia doprowadziła do tego, że również te osoby, które przebywają w schronisku, się usamodzielniają, wracają na rynek pracy też, więc dzięki temu mogliśmy zmniejszyć jakby ilość osób przebywających w schronisku i też koszty obniżyć z uwagi na to, że mamy jeden budynek. Natomiast jest to budynek dzisiaj wynajmowany od PKP po byłej noclegowni dla drużyn konduktorskich i też ten budynek w stanie technicznym jest takim, powiedzmy, już dość zaawansowanym, więc jest decyzja, aby wybudować nowy budynek na Kawiarach, tam w miejscu tego, który dzisiaj został opuszczony, i pozyskać środki zewnętrzne z funduszu dopłat. Takie środki można pozyskać w wysokości od 80 do 90% kosztów kwalifikowanych. Dlatego też w budżecie na ten rok 25 zapisane jest 150 tysięcy na projekt takiego budynku. Kiedy będziemy mieli projekt, to wówczas możemy właśnie z wnioskiem wystąpić do funduszu dopłat i uzyskać ewentualnie środki na budowę. W ten sposób, ponosząc niewielkie nakłady, będziemy mogli stworzyć godne warunki na miarę XXI wieku dla tych osób, które są w kryzysie bezdomności, które w ten sposób będą uczyć się jakby na nowo żyć społecznie.
Bezdomność to temat trudny. Wychodzenie z bezdomności zaczyna się właśnie w tym miejscu. Pierwszym z kroków jest rezygnacja z alkoholu, co wymaga twardej decyzji.
Naszym schroniskiem dla osób w kryzysie bezdomności zajmuje się 8 osób. Jest to oczywiście kierownictwo, są to pracownicy merytoryczni, pracownik socjalny. Podejmujemy wszelkie działania, żeby całość jakby tych oddziaływań skupiała się na usamodzielnieniu tych osób, czyli takim pozytywnym wejściem w społeczeństwo, tak żeby były one samodzielne, żeby funkcjonowały dobrze, żeby realizowały swoje role społeczne. Nie dostrzegamy żadnych trendów, które świadczyłyby o pogłębianiu się tego kryzysu. Mniej więcej co roku do schroniska jest kierowanych około 100, 100 kilka osób. Oczywiście te osoby nie przebywają w schronisku przez cały rok, zazwyczaj jakiś określony czas, po czym się usamodzielniają i Jakby tutaj wielki ukłon w stronę osób, które kierują gnieźnieńskim schroniskiem, ponieważ widzimy ogromną zmianę i widzimy, że ten wskaźnik tych osób usamodzielniających się jest z roku na rok coraz większy i wchodząc do schroniska widzimy tą przemianę osób, zmianę w ogóle osobową osób i to świadczy o tym, że jakby działa to wszystko dobrze i w tym kierunku powinniśmy dalej podążać. Ta liczba osób jest trudna do określenia, dlatego że tak jak wspomniałam, ona się zmienia gdzieś tam z dnia na dzień, ale generalnie po uruchomieniu mieszkań treningowych, do których część podopiecznych trafiła, możemy uznać, że jest to średnio 25-28 osób na dzień dzisiejszy. Jest to bardzo trudna praca, bo jest to aktywizacja zawodowa, czyli gdzieś tam mobilizowanie do podjęcia współpracy z przedsiębiorcami naszymi. Pracownicy schroniska pozostają w kontakcie z pracodawcami osób w kryzysie bezdomności, tak żeby na bieżąco monitorować ewentualnie pojawiające się problemy. Jest to aktywizacja społeczna. Osoby bezdomne i tutaj dla nich realizujemy program rehabilitacji, program wsparcia, wychodzenia z kryzysu bezdomności. Muszą się przygotować na to, żeby samodzielnie operować budżetem, żeby prowadzić gospodarstwo domowe, żeby pełnić role społeczne. Więc wszystkie te nasze działania skupiają się na tym, żeby zapewnić taką interdyscyplinarną, szeroką pomoc. Przepisy obowiązujące na terenie naszego kraju zabraniają przebywania na terenie schronisk dla osób bezdomnych, osób, które są nietrzeźwe. Jest możliwe tylko i wyłącznie przyjęcie interwencyjne, czyli do 1 promila i takie działania oczywiście również realizujemy. Natomiast taka osoba z kolejnym dniem musi podjąć decyzję, czy będzie abstynentem i będzie utrzymywała trzeźwość i wtedy może ona zostać w schronisku. Oprócz tego ten program rehabilitacji, o którym wspominałam, także ma na celu kształtowanie postaw abstynenckich. I tutaj nie wyrażamy zgody na to, żeby demotywować pozostałych podopiecznych. Oni sami o tym mówią, że pojawienie się w ich otoczeniu osoby, która jest pod wpływem alkoholu, wzbudza w nich te głody alkoholowe. Oczywiście praca socjalna w schronisku polega również na tym, żeby motywować do podjęcia terapii, czy też do leczenia odwykowego w zamkniętej placówce. Także to wszystko na bieżąco jest realizowane i jakby informacja zwrotna od naszych podopiecznych jest taka, że te działania są coraz lepsze i coraz wyższej jakości.
Schronisko dla osób bezdomnych działa nieprzerwanie w Gnieźnie od ponad 20 lat. Ośrodek pomógł pokonać drogę resocjalizacji wielu naszym mieszkańcom i zapewne wielu będzie jeszcze potrzebowało jego wsparcia. Lokalizacja na miejskich obrzeżach ma być lepszym miejscem, bardziej dyskretnym i być może spowoduje, że łatwiej będzie podjąć decyzję, by zapukać w razie potrzeby do jego drzwi.